Witam serdecznie, drogie lwy, na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla Was na ten tydzień. Co dla naszych lwów? Kocie, psik, ja ci tu dam, ty uciekaj, nie wolno. Koko, chodź tutaj, kici, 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 chodź. Kici, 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 chodź. Chodź, Koko, chodź. Kici, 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 kici. A psotniki. Co dla naszych lwów na ten tydzień? Miłość. Ale sprawy zawodowe. Powiem tak, dosięgną Was sprawy zawodowe. Przepraszam, moi drodzy. Chodź no tutaj, chodź no tutaj, ty zarazo mała, chodź no tutaj. Chodź no tutaj, bo urwiesz mi tą żaluzję, ty, łobuzico. Sprawy zawodowe, powiem tak, dużo amorów, oczekiwania na wiadomości o amorach, tak, bo tutaj są amory, to jest oczekiwanie, tak jakby oczekiwanie lub przedłużanie dobrej energii. Tak mi się zapisują tutaj lwy. Natomiast słuchajcie, los chce tak jakby coś odnośnie tutaj urzędów, coś odnośnie sądów, coś odnośnie spraw urzędowych. Na to będziecie musiały zwrócić bardzo mocną uwagę. <clears throat> Bardzo mocno się zapisze ktoś z trygonu ognia lub jakiś partner, były partner. Pokazuje mi się tutaj lekarz, szpital, żegnanie się z czymś. No, powiem tak, dużo wiadomości do Was. Cóż mam Wam powiedzieć? Jak powiem to, co mam powiedzieć, to powiecie, że Was straszę. Powiem tak, ktoś odchodzi, ktoś, ale jest to ktoś, jest to osoba, ale nie jest to coś, co Was boli, tak? To jest tak, jakby wy przeszłyście do porządku dziennego, przeszliście, moi drodzy, do porządku dziennego, natomiast osoba z dawnego Waszego życia, jakiś eks, eksica, ktoś odchodzi, jest tutaj król mieczy, trójka mieczy, ósemka kielichów i kapłan, czyli kogoś żegnamy, tak? Ktoś odchodzi z naszego życia, czy na dobre? Myślę, że tak, na dobre. Jest to ktoś, być może były partner, bo tu chodzi o dziecko też, tutaj są emocje dziecka, tutaj są, ale ktoś sobie idzie, tak? Czy on sobie idzie, jak to się mówi, do świętego Piotra, czy on idzie, bo idzie gdzieś tam, odchodzi fizycznie, urzędowo, bo może być tak, że są rozwody, tak, że są rozwody, ale nie jest to coś, co was boli, bo tutaj nie ma łez pożegnania, tutaj nie ma smutku, nie ma żalu. Jeżeli bym miała powiedzieć o pracy, to moi drodzy, uważajcie, bo praca ulega zawieszeniu. Na to zwróćcie uwagę, bo tu mi się pokazuje dwójka mieczy, właśnie ten kapłan i tak jakby w pracy dobra energia zamienia się w walkę, w waleczną energię, więc na to zwróćcie uwagę, bo być może też ktoś z pracy odchodzi, tak, bo też ktoś, kogo Niekoniecznie kochaliście, tak? Niekoniecznie była to osoba dobra w otoczeniu, tak? Bo to tutaj u was nie ma w tym bólu, ale jest takie, że macie dwie tak jakby pół tygodnia jest takie piękne emocje, piękne energie, czekanie na coś, na takie, zaczyna się dobre cięcia, dobre rokowania w miłości, szczególnie dla samotnych lwów, lub tak jakby pogodzenie się niektórych zwaśnionych stron, bym powiedziała, bo to jest takie pogodzenie się. A druga część tygodnia pokazuje mi się, że dostajecie wiadomości. Tu są wiadomości, tu jest tak jakby nie jest wam, te osoby nie są wam obojętne, ale jednocześnie nie ma w was tak jakby jesteście pogodzone z tym, że te osoby muszą sobie pójść z waszego życia. One muszą w jakiś sposób zostać, no jest to jakieś wyczyszczenie w waszym życiu. Nie umiem, kochani, odpowiedzieć i znaczy umiem odpowiedzieć, ale nie będę wam mówiła, bo później powiecie, że was straszę i że się automatyzujecie na to, a to nie o to chodzi. Powiem tak, jest też ktoś, kto będzie chciał, będzie szukał, tak sobie zajrzałam, przecież nie byłabym sobą, ale powiem tak, jest zapowiedź marzenia i to wydaje mi się, że chodzi o uczucia dla samotnych, w szczególności lwów, lwic, gdzie szykuje się fajny romans na przestrzeni roku i takie jest oczekiwanie. Myślę, że się doczekacie, ale uważajcie, bo też może być tak, że osoba, z którą będziecie, nie wiem, czy są to internet, czy jest to internet, czy jakieś aplikacje te randkowe i tak dalej, musicie na to uważać, bo może się okazać, że osoba nie do końca jest w porządku z prawem, tak? Albo nie jest tą osobą, za którą się podaje, bo to jest kapłan, ten król mieczy, czyli może być zgoła osobą, która niedawno powróciła z tamtej strony krat. Na to zwróćcie uwagę, moje drogie lwy, lwice. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że jakieś cięcia. Jakieś cięcia i tutaj się odzywa, tutaj nam się odzywa układ rozrodczy, czyli tak jakby nie wiem, czy są to jajniki, bo to jest taka podwójna strona, to jest taka walka, ale tak jakby się coś zadziało. Tutaj jest tak jakby, tu też jest pokazana krew, więc no nie wiem, drogie panie, bardziej, bo tu chodzi o kobiety, bo jeżeli panowie, no to bym powiedziała, że cewka moczowa ewidentnie, także coś tutaj się zadziewa u panów, a jeżeli chodzi o panie, to bardziej bym powiedziała, że właśnie coś związane z macicą, coś związane z przydatkami. Nie sądzę, żeby to był pęcherz, żeby to były jakieś nadziębienia, ale coś bardziej takiego głębszego, jeżeli chodzi o, tym bardziej, że chodzi o rozrodczość, bo ja tutaj mam dzieci obok, więc chodzi o rozrodczość i na to trzeba będzie zwrócić uwagę. Drogie lewki, powiem tak, to są tylko karty i to, co nawet dowiecie, to, czego się dowiecie, to, jakie wiadomości dostaniecie, to, z czym przyjdzie wam się zmierzyć tak naprawdę, to pokonacie to bardzo łatwo, bo bardzo ładnie, dlatego że macie Czwórkę buław, to jest po pierwsze. Pieniążek dla Was przyjdzie. Dla Was tak jakby energia osoby, energia zdarzenia, energia sytuacji nie będzie miała na Was żadnego, znaczy będzie miała wpływ. To tak jakby będzie ta empatia, będzie to współczucie, ale nie będzie to coś, co zwali Was na kolana. Tak bym powiedziała, przejdziecie przez to gładko, bo to tak jakby nawet wręcz bym powiedziała, że odejście takiej osoby daje Wam jakby czystą drogę, tak chce los, tak ma się zadziać. Po prostu pewne sytuacje mają się tak zadziać, żebyście wy mogli być szczęśliwi tak naprawdę i iść sobie dalej, tak po prostu przeciąć grubą krechą pewne sytuacje. Także tak to widzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do kolejnego czytania. Buziaczki, hej, pa.